Popatrzmy, jak zamyka się giełda papierów wartościowych w końcu nie tylko tygodnia, ale tego jakże emocjonującego miesiąca. Ja sobie zerkam, sporo widzów na naszym czacie internetowym przed naszymi mediami społecznościowymi. Ja już nie liczę tych, którzy są przed telewizorami, bo państwa jest zawsze dużo. I wiem, że państwo czekają na tych oto dwóch dżentelmenów. Dzisiaj Rafał Bogusławski, główny strateg analizy online, wiceprezes Quercus TFI, Paweł Karczewski. Witam panów.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
I od razu jaki skład, jaki skład. No taki skład, bym powiedział, prima sort. Panie Rafale, proszę o komentarz do tego, co widzimy. No jednak nie czerwono-zielono, tylko zielono. <laughs> Ja nawet nie spojrzałem na te wyniki. Ostatecznie na plusie lekkim.
No tak, to czy tutaj Amerykanie wczoraj mieli święto, więc też wczoraj mieliśmy spokojniejszą sesję, ale spadkową. Dzisiaj mamy lekko wzrostową. Ta druga część tygodnia jest raczej spokojniejsza. Dzisiejsze notowania też na naszym rynku, no biorąc poprawkę na to, że w Stanach Zjednoczonych rynki rosną cały tydzień, to dzisiaj no trudno by było oczekiwać, że będzie inaczej, skoro tam też indeksy są w górę. Natomiast dość spokojnie, znaczy tutaj patrząc na nasze indeksy, to nie jest coś, co przykuwa mocno uwagę, natomiast cieszy to, że jednak jest na zielono i że tutaj ten kapitał zagraniczny jest obecny na naszym rynku cały czas i nie chce za bardzo wyprzedawać naszych akcji.
Panie Pawle?
Tak, ja jestem mimo tych niewielkich wzrostów na giełdzie w bardzo dobrym nastroju, ponieważ porównuję te dzisiejsze odczyty z atmosferą i sytuacją na giełdzie, która miała miejsce raptem tydzień temu w piątek, kiedy waliły się indeksy przez cały tydzień ubiegły. No i teraz mamy właściwie można powiedzieć lustrzane odbicie na plus, czyli WIG20 powyżej 3000, mWIG powyżej 8000, zbliża się WIG do 12 000, także zamknięcie miesiąca w znacznie lepszej atmosferze niż wydawałoby to się jeszcze tydzień temu. Także bardzo, bardzo dobrze, bardzo pozytywnie.
No, proszę zobaczyć, jak to sympatycznie się zaczyna ten nasz program. Popatrzmy na WIG20 może na początek, bo sam jestem ciekawy. Proszę bardzo. CCC liderem wzrostów. O KGHM ostatnio sporo rozmawialiśmy. Pepco nadal liderem spadków, LPP też spora korekta. No i oczywiście banki, ale te banki, no powiedzmy tam 0,5 na WIG banki jest, więc chyba już wszystko w cenach jest. Panie Rafale, coś ważnego tutaj widzimy. Widzowie pytają, od razu wam powiem, CD Projekt oczywiście. Pytają też o Lubawę. No ale zacznijmy może od tych największych spółek. CD Projekt, dobre wyniki. No to się w sumie nie ma co dziwić, że na zielono, prawda?
Tak, znaczy jeżeli popatrzymy w ogóle na reakcję rynków, no to tak, CD Projekt, spółki, inwestorzy patrzą na wyniki, reagują na wyniki. Też warto zwrócić uwagę na CCC, które no nie tak dawno kosztowała akcja 240 zł, więc po przecenie do 130 teraz wyniki zostały przyjęte w miarę pozytywnie, jest to reagowanie. No, generalnie patrząc na nasz rynek w ostatnich tygodniach, bym powiedział, myśmy mieli na świecie też taką tendencję do korygowania wcześniejszych wycen, czyli lekko spadkowo. Nasz rynek oczywiście poddał się tym tendencjom światowym, natomiast jednak cały czas przemawiają fundamenty, to znaczy spółki, jeżeli pokazują lepsze wyniki albo zaskakują pozytywnymi informacjami, to mamy wzrosty. Jeżeli jest sytuacja taka, że inwestorzy obawiają się, tak jak obawiali się w przypadku CCC, że jednak te wyniki będą słabsze, no to spółka spadała, była w trendzie spadkowym. I znowu to, patrząc tak bardziej długofalowo, to według mnie to jest bardzo pozytywne, bo najgorsza sytuacja jest wtedy, kiedy na przykład wszystkie spółki rosną, bez względu na to, co prezentują, i jest euforia i wszyscy są przekonani, że już tylko akcje mogą rosnąć. Jeżeli jest tak, że mamy część spółek, które rosną, część spółek spada, a WIG jest bardzo blisko szczytu wszechczasów, no to jest raczej optymistyczne przesłanie i warto zwracać uwagę na te spółki, które mają szansę pokazywać, pozytywnie zaskakiwać inwestorów, bo to też jest ważne, jeżeli mówimy o inwestowaniu, że same wyniki najczęściej analitycy już wiedzą, czego można się spodziewać, mniej więcej. Jeżeli spółka zaskakuje pozytywnie, to wtedy można oczekiwać na jakąś pozytywną reakcję. Jeżeli spółka tylko dostarcza tego, czego analitycy się spodziewali, to najczęściej już jest potem rozczarowanie, przynajmniej krótkoterminowo. Generalnie ja ten miesiąc, listopad cały postrzegam dość pozytywnie, jeżeli chodzi o naszą giełdę. Uważam, że mamy dobre perspektywy na następne miesiące, nawet na 2-3 kwartały. Myślę, że kontynuacja wzrostów, jeżeli chodzi o cały rynek, jest jak najbardziej prawdopodobna.
Panie prezesie, jeśli chce pan coś dodać do CD Projektu, to oczywiście bardzo proszę, ale interesuje mnie też pańskie zdanie na temat CCC po wynikach. Przypomnę, no widać, że wzrost, więc pytanie, czy optymizm wśród inwestorów tej spółki wrócił po tych wszystkich dniach smutku. Wzrost przychodów o 7%, ale spadek wyniku operacyjnego o 33% i wyniku netto o 25% w skali rok do roku. To dobrze czy źle? Znaczy, z czego tak inwestorzy się cieszą tutaj?
No, inwestorzy moim zdaniem się nie cieszą, natomiast jest obserwowany w CCC, można powiedzieć, taki naprawdę najprawdziwszy pojedynek między bykami a niedźwiedziami, czyli Czyli papier jest tak, papier jest wyprzedany, ponieważ już przed wynikami mocno spadał. To była seria spadków długa. Pierwsza sprawa, druga sprawa, liczba otwartych, czy tam nie liczba, co i wartość, i liczba otwartych pozycji jest bardzo wysoka, to znaczy spółka jest całkowicie zaszortowana, chyba 9 czy 10% spółki jest w tej chwili już na krótko. Tych otwartych pozycji jest 8. Z tego, co ja się orientuję, nie ma w tej chwili już akcji CCC, które można pożyczać, żeby shortować. No i chyba w tej chwili byki przejęły trochę inicjatywę, ponieważ na szczęście te wyniki CCC, które były słabe, one były zgodne z tymi wynikami opublikowanymi wcześniej, to znaczy z tym wstępnym raportem. Do tego, to co mówił prezes Miłek na konferencji wynikowej, że ostatnie kilkanaście dni to ta sprzedaż porównywalna like for like jest bardzo, bardzo wysoka, bardzo mocna. No to się zeszło z tym, że ten papier gdzieś tam jakiś lokalny dołek ustanowił. Można powiedzieć, że jest bardzo mocno wyprzedany, dlatego inwestorzy chyba nie ciesząc się, ale kupowali, tak jakby netto patrząc na obraz tej spółki.
Panie Rafale, warto coś dodać do tej najchętniej shortowanej historycznie. Zresztą zaczęliśmy rozmowę o dwóch spółkach. Kiedyś najwięcej shorciarzy na CD Projekcie, potem na CCC. Czy warto tutaj jakąś kropkę postawić?
Znaczy to też, jeżeli już jest tak popularna spółka, jeżeli chodzi właśnie o shorty, o shortowanie, to zawsze tacy inwestorzy powinni mieć świadomość tego, że ryzyko jest takie, że jednak spółka zaskoczy pozytywnie, a jeżeli jest faktycznie dość dużo shortów, no to po prostu jest potencjał do tego, żeby odbicie było bardzo dynamiczne w górę. Więc może to jest zapowiedź tego, że faktycznie już spółka nie rozczarowała, znaczy tego się analitycy spodziewali i nie rozczarowała i widać, że jest pierwsza reakcja taka w miarę pozytywna po silnych spadkach. No jest, w mojej ocenie jest szansa na to, że jeżeli spółka najgorszy okres, jeżeli chodzi o pogarszanie wyników, ma za sobą, no to jest szansa na to, że jednak byki zaczną stopniowo odzyskiwać kontrolę. Oczywiście pytanie jest o to, jak ta sytuacja fundamentalna spółki będzie wyglądała w najbliższym czasie, ale tak duże, krótkie pozycje to zazwyczaj jest sygnał ostrzegawczy, żeby niekoniecznie podążać za tym trendem, bo no jeżeli większość już zauważyła, że spółka ma problemy, to najczęściej to już jest wycenione.
Panowie, jeżeli któryś z panów się czuje w mocy, że tak powiem, odpowiedzieć na to pytanie naszego widza, pana Jarka, czy CDR może pociągnąć w górę mega przecenione 11-bit Studio? Czy ktoś się zgłasza do odpowiedzi?
Częściowo tak, no bo generalnie jednak inwestorzy podążają gdzieś tam sektorowo, no jak jedna ze spółek gdzieś tam się wybija, no to porównujemy te stopy zwrotu w ramach tego sektora, w ramach tej grupy spółek, więc jakaś szansa jest. Natomiast trzeba powiedzieć jedną rzecz. W CD Projekcie dokonała się bardzo dobra zmiana jakościowa, to znaczy może nie tyle zmiana jakościowa, bo ta spółka była naprawdę w dobrej formie już od dłuższego czasu, ale na przykład no, widać, że te wyniki były nie tylko bardzo dobre, jeżeli chodzi o cyfry, ale też bardzo solidne, jeżeli chodzi o strukturę wyniku. Firma jest zasobna, jest zdeterminowana, ten zespół studia zlokalizowany w Kanadzie też tworzy produkty. W przypadku 11 bit, no tam jest sytuacja, jeżeli chodzi o, nazwijmy to, ten tak zwany cykl życia czy tworzenia tych produktów, no to jest daleko, daleko. Ja bym powiedział, że jest bliżej tego okresu w przypadku CD Projektu zaraz po nieudanym debiucie Cyberpunka, czyli ma jeszcze 11 bit dużo reform przed sobą, żeby podążać za kursem CD Projektu, ale z punktu widzenia takiej inwestycji gdzieś tam w cały sektor, no to tak.
Mam nadzieję, że pan Jarek, znaczy inaczej, no, nie mam nadziei, jestem przekonany, że pan Jarek powinien być super usatysfakcjonowany tą odpowiedzią. Panowie, przejdźmy do LPP. Widzieliśmy tam spadki na tej spółce związane z odpisami. No, mówiło się, wielu inwestorów było przekonanych, że spółka się wycofała już ostatecznie z rynku rosyjskiego, a tu się okazuje, że nie do końca. Pomijam kwestię tego, że akcje tej spółki są bardzo drogie, więc niedostępne dla większości potencjalnych inwestorów, no to jeszcze inwestorzy się o czymś takim dowiadują. A może wiedzieli, panie Rafale, co pan myśli na temat moralnej strony biznesu, jeżeli chodzi o LPP?
Znaczy to może trochę zaskakujące jest faktycznie, że jednak tak w powszechnej opinii raczej spółka wycofała się z Rosji, natomiast tutaj ta informacja no może jest trochę zaskakująca. Natomiast zwróćmy uwagę mimo wszystko, że tutaj ta skala przeceny nie jest zbyt duża. Natomiast no, moralna ocena biznesu no generalnie to jest też jak po ataku Rosji na Ukrainę, to wiele spółek europejskich, które deklarowały, że prowadzą etycznie biznes, okazało się, że tam dalej ten biznes prowadziły. No, to jest coś, co sama etyka, jeżeli mówimy o rynkach finansowych, nie ma aż takiego znaczenia jak to, co rzeczywiście spółki dostarczają, jeżeli chodzi o wyniki. Dla mnie no tyle jest po tej informacji jest interesujące, że no, kurs nie zareagował jakąś gwałtowną wyprzedażą, więc myślę, że tutaj też kontynuacji raczej negatywnych tendencji na LPP nie będzie z tego powodu.
Coś do dodania, panie prezesie, jeżeli chodzi o LPP?
Tak. Tak, panie redaktorze, ja bym tutaj zdecydowanie stanął po stronie spółki, to znaczy bym wyjaśnił taką sytuację, że w modelach wszystkich, można powiedzieć, analityków, którzy zajmują się tą spółką, którzy pokrywają analitycznie LPP, ta transakcja była ujęta wcześniej, więc ten spadek w okolicach godziny 15, on był zaskakujący, ale można powiedzieć dla inwestorów, którzy nie są zawodowymi inwestorami, dla profesjonalistów ta informacja była, można powiedzieć, całkowicie w cenie. Ten biznes, on jest zamknięty, natomiast nie był spisany. Nas w każdym bądź razie nie zaskoczył. LPP miało wcześniej kilka mocnych dni. No dzisiaj ten spadek taki zatrzymany na cenie 17 tysięcy, to raczej dobrze rokuje. Jeżeli chodzi o moralną ocenę, jak najbardziej mogę powiedzieć, że tutaj się solidaryzujemy ze spółką od strony moralnej oceny, to znaczy nie widzimy żadnych problemów w działalności LPP pod kątem jakby moralnym. Tutaj, tak jak kolega Rafał wspomniał, biznesy działały na całym świecie, w tym w Rosji. Wojna zastała bardzo duży biznes LPP w Rosji, w związku z tym no zawsze trzeba sobie postawić pytanie. Oni ten biznes zamknęli go, można powiedzieć, w odpowiedni jakiś tam dla siebie sposób, tak żeby bronić też ekonomiczne prawa inwestorów, akcjonariuszy. Także z tego punktu widzenia oceniamy to bardzo pozytywnie.
Rozumiem. Mam jakieś zdanie w tej kwestii, ale pozwolą państwo, że go nie wypowiem. Popatrzmy na Bumech. Mamy spadki na Bumechu, mamy spadki na tekście, o tym tekście wczoraj mówiliśmy. O Bumechu też zresztą sporo mówiliśmy, więc zerknijmy na kolejny indeks. Natomiast pytanie, czy te słabe wyniki, panie Rafale, jeżeli chodzi o Bumech, to jest wystarczający powód do tak głębokiej korekty, no bo tutaj są spadki po kilkanaście procent dziennie. Przypomnę, że wczoraj pojawiła się też informacja o tym, że Bumech postanowił zaskarżyć, czy też zwrócić się ze skargą do Komisji Europejskiej w sprawie pomocy publicznej dla polskich kopalń, której oczywiście Bumech jako spółka prywatna nie podlega.
Tak, znaczy to pytanie jest oczywiście głębokość spadku, bo reakcja negatywna to nie jest coś zaskakującego, natomiast faktycznie te spadki po kilkanaście procent to jest coś, co może niepokoić, natomiast też warto zwrócić uwagę, jak to wyglądały wcześniej wzrosty, też były bardzo dynamiczne. I tutaj no, Bumech jest tej spółką, która ostatnio wydaje się, że jest bardzo na radarach spekulantów, tak bym to ujął. Więc tutaj zmienność pewnie będzie dalej się utrzymywała. Przełożenie samych wyników na na ruchy spółki w tym przypadku jest trudny. Mi się wydaje, że po prostu spółka jest grana przez spekulantów, więc ta zmienność może się utrzymywać w najbliższym czasie, natomiast fakt, że słabsze wyniki powodują wyprzedaż, to nie jest to coś szokującego, natomiast skala tych spadków no może zastanawiać. Natomiast pytanie, czy to jest odzwierciedlenie rzeczywiście tych wyników, no wydaje mi się, że bardziej to jest kwestia tego, co się działo wcześniej na spółce i tego, że spekulanci właśnie no, aktywnie uczestniczą jakby w tej grze, na tej spółce.
Panie prezesie, to jest ciekawa spółka, warto tutaj...
No tutaj mógłbym tylko po prostu dodać, że ta branża jest po prostu trudna i jest w trudnej sytuacji. Widać to zresztą na tym, co się dzieje wokół Barbórki, między innymi te komentarze związane właśnie z JSW, z całą sytuacją na rynku węgla. Po prostu biznes wyjątkowo trudny i na pewno akurat sytuacja rynkowa w żaden sposób spółce w tej chwili nie pomaga, dlatego no, te spadki, one są bardzo dotkliwe, ale one tylko pokazują, w jak trudnej sytuacji właśnie spółka się znalazła. Te zwolnienia grupowe, one nie są pomysłem spółki na to, żeby optymalizować bazę kosztową, tylko właściwie jest to taka, można powiedzieć, w moim przekonaniu jakaś taka konsekwencja sytuacji, czyli działanie no już takie ex post, do czego spółka została zmuszona.
No dobrze, mamy też inne pytania, takie bardziej makroekonomiczne, czy też makroinwestycyjne nazwałbym to. Pod co gramy, jeżeli chodzi o srebro? No w ogóle srebro, Paweł pisze, srebro pod wszystko razem ze złotem i realnym popytem pod elektronikę, emoto, OZE i tak dalej. No i pan Pikus pyta o to, w co gramy, jeżeli chodzi o srebro. No srebro się wspina ponownie w stronę tych 60 dolarów za uncję trojańską. Pan Rafał, pamiętam naszą ostatnią rozmowę, stawiał tam taką kwotę 70 dolarów. Panie Rafale, pan podtrzymuje, że to że to tylko przystanek te 70?
Znaczy tutaj przystanek, znaczy szczyt wszechczasów został pokonany, nominalny $50 i według mnie no dalej, popyt na złoto i srebro będzie się utrzymywał. Srebro w ostatnim czasie jest silniejsze niż złoto, więc tutaj ta korekta na złocie, która była głębsza, tam złoto nie pokonało szczytu wszechczasów, srebro właśnie pokonuje te szczyty wszechczasów. Według mnie to jest, znaczy tak, i na złocie, i na srebrze według mnie mamy hossę cały czas. Ruchy korekcyjne potrafią tutaj być silne, natomiast popyt na srebro, no, jesteśmy w tej fazie, jeżeli chodzi o hossę na metalach szlachetnych, w której srebro może przez dłuższy czas utrzymywać przewagę, jeżeli chodzi o siłę relatywną nad złotem. Więc to, że srebro jest na nowych rekordowych poziomach, to według mnie to nie jest nic zaskakującego, bo srebro już wcześniej było silniejsze niż złoto, znaczy w ostatnich miesiącach.
I ja uważam, że $70 za uncję to jest coś, co zostanie osiągnięte dość szybko, natomiast pytanie, co będzie dalej, znaczy to jest poziom docelowy srebra, ceny srebra to jest coś, co pewnie może zaskoczyć analityków, no bo ta hossa na metalach szlachetnych jest potężna. Fundamentalnie według mnie to jest popyt na złoto, to jest przede wszystkim banki centralne i on się będzie utrzymywał. Srebro jest bardziej domeną jednak spekulantów, natomiast ten popyt też według mnie będzie się utrzymywał w kolejnych kwartałach i tutaj jeszcze ani na złocie, ani na srebrze to nie wydaje mi się, żebyśmy byli blisko zakończenia tej ogromnej hossy i myślę, że przyszły rok będzie na srebrze i złocie też bardzo dobry, jeżeli chodzi o stopy zwrotu.
Panie prezesie?
Tutaj bym właściwie nic ciekawego nie dodawał do srebra. No, na stopę zwrotu dwuletnią ma taką jak złoto. Nie ma takiej może bardzo wyraźnej korelacji z złotem, ale w związku z tym, że banki centralne kupują to złoto wciąż, to srebro po prostu nadrobiło w tym roku i wyprzedziło ten performance złota. Na pewno każdy kolejny kraj europejski, który poprawia PMI przemysłowe, no to przyczynia się do tego, że srebro drożeje, ponieważ kurs srebra może rzeczywiście jest opanowany na giełdach w szczególności przez spekulantów, ale jednak jest wrażliwy właśnie na przemysł, na PMI w szczególności, także to PKB Francji, Niemiec, tych słabszych krajów, ale najbardziej uprzemysłowionych w Europie może nie jest za silne, ale się troszkę podnosi. No dzisiaj dołączył kolejny kraj, Czechy, z dobrym odczytem PKB, także widać, a to jest też kraj przemysłowy, także to pomaga srebru, a korekta na złocie już była i na srebrze, w związku z tym chyba wróciliśmy do, jest rynek byka, inwestorzy stosują politykę buy the dip i chyba ta hossa jest kontynuowana po prostu.
Panowie, mamy jeszcze 2 minuty, więc po minucie bardzo proszę, pytanie bardzo zasadne. Czy po podpisanej ustawie CIT dla banków panowie sądzą, że są one w stanie skompensować stratę zysków i niższe stopy procentowe przy spadającej inflacji innymi przychodami? Pyta pan Jarek. No bo dzisiaj ten spadek symboliczny na bankach, panie Rafale.
Zysk.
Według mnie w dużym stopniu tak, to znaczy może będą miały problem, żeby pokazać istotną dynamikę, jeżeli chodzi o zyski, natomiast warto zwrócić uwagę, że nasza gospodarka się rozpędza, banki są w dobrej sytuacji, bo też ryzyko kredytowe będzie mniejsze. Banki mogą zwiększać akcję kredytową, więc ja myślę, że w dużym stopniu są w stanie skompensować ten wyższy podatek i też niższe stopy procentowe. Pytanie, czy w całości, no to jest pytanie otwarte, natomiast banki, ta reakcja, kiedy decyzja, kiedy pomysł w ogóle podniesienia CIT-u pojawił się pod koniec sierpnia, Banki zostały dość mocno ukarane, natomiast no, w związku z tym, że nasza gospodarka naprawdę prezentuje się bardzo dobrze, a przyszły rok wygląda, że będzie ten wzrost PKB powyżej prawdopodobnie 4%, no to dla banków to jest bardzo dobra wiadomość, zwłaszcza że mamy już krzywą rentowności, która jest stroma, to znaczy początek krzywej rentowności jest niżej niż na przykład obligacje rentowności 10-letnie.
I kropka, panie Rafale, jeszcze 30 sekund dla pana prezesa.
Więc zyski brutto generalnie się poprawią istotnie banków w następnym roku, natomiast netto ubytek będzie na poziomie 7 miliardów złotych ze strony podatku, natomiast rezerwy na franki w tym roku banki zawiązały na 10 miliardów złotych, w następnym zawiążą na 5, czyli będzie poprawa o 5 miliardów złotych na poziomie jakby brutto, więc tak można powiedzieć 2 miliardy netto ten sektor i tak zrobi mniej w następnym roku, bo inne linie biznesowe powinny być ok po prostu i powinny być wzrosty. Także 2027 tak, zdecydowanie na zysku netto lepiej niż w tym roku, ale 26 nie dadzą rady.
Kończymy, panowie, kończymy. Pan Rafał Bogusławski, Paweł Karczewski. Dziękuję panom bardzo serdecznie. Do zobaczenia.
Dziękuję.
Do zobaczenia.